Procent gruntów. Dostrzegamy, że występują także trudności, ale ze wszystkich sił im przeciwdziałamy. Wierzymy, że tylko wspólnie możemy wypracować skuteczne rozwiązania, które pozwolą na dalszy rozwój polskiej wsi. Bardzo dziękuję wszystkim rolnikom za ich trud i ciężką pracę. Silna wieś to silna Polska. Jednocześnie życzę spełnienia i obfitych plonów, które napełnią nas nadzieją na lepszą, spokojniejszą i dostatnią przyszłość. Z wyrazami szacunku minister rolnictwa i rozwoju wsi Henryk Kowalczyk. Pozwolicie Państwo, że jeszcze od siebie podziękuję serdecznie za trud wszystkim rolnikom, sadownikom, ogrodnikom, za ich wysiłek, za to, że jako Polska, jako kraj jesteśmy samowystarczalni, jeśli chodzi o żywność i możemy ją jeszcze eksportować. Dziękuję Panu Bogu za to, że tegoroczne zbiory były obfite. Życzę wszystkim, żeby za rok, jak się spotkamy, żebyśmy mogli również powiedzieć, że zbiory były obfite i nie zagrażają nam najważniejsze niebezpieczeństwa, którymi jest brak żywności. Wszystkim serdecznie życzę wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.